Cześć, dzisiaj jesteśmy w Ostrzeszowie. Mamy poniedziałek, super słońce świeci. Będziemy instalować tutaj fotowoltaikę o mocy pięć przecinek trzy kilowatopika na dwóch połaciach. Jedna połać będzie na południe, gdzie będziemy ustawiać panele poziomo, a druga będzie od strony zachodniej, gdzie też ustawiamy siedem paneli, ale w pionie. E, Falownik zawieszamy Huawei'a pięć K T L Sun dwa tysiące. Taki mamy daszek, a po tym zobaczycie naszą całą wykonaną pracę. Dzięki!